To zaczynamy. To kosztam tym czołgiem.
No ja tu pasażer jestem, no zobaczymy, jak mi się kierowca sprawdzi.
No ja tu spróbuję z boku jakoś zajść.
Już rozstawili to gówno do namierzania. Wiesz, to od snajperów, co mają do namierzania czołgów.
No wiem, wiem.
To gość widzę, ale każdy się chowie.
Ja se na skałkach zawiesiłem. No nie wchodźcie mi w drogę, ludzie.
Jest, jeden poszedł.
Brawo. Technika rozwaliłem.
Podłożę, podłożę. Dobra. Z powrotem do czołgu. Ładnie podjechał pod A. Teraz jesteśmy tym czołgiem pod A, no to będzie im ciężko rozbroić. Jeszcze jeden gość tutaj podbiegł obok czołgu i się nie patrzał.
Samobójca.
O, ktoś naprawia. Miło.
Uważaj, z lewej będziesz miał.
Dobra, koniec. Trzeba wysiąść, o, wybuch. No jo.
Wstawać.
O, dzięki.
Spoko. Aj, plecy, plecy, plecy. Po lewej twojej plecy uważaj. O, pierwszy jesteś.
Kto to ten dym wywalił? Gościa zabił. Tak to dwa asysty. 72 i 80. No, wiem, ja to już skosił.
Kurde, w plecy, plecy. Kurde, nie puszcz... Nie, muszę, że niektórzy nauczyć puszczać tak dym, żeby oślepić przeciwnika, <laughs> nie swoich.
Kurde. Przesunęliśmy się i w sam ogień wbiegłem. A szybko nam to idzie nawet.
No, ładnie.
Coś ta wtedy tym czołgiem, nie?
Pierwszy jestem, zobacz.
Widzę, widzę. Kurde, skąd?
No, ja byłem za tobą i...
A i tam jest dwóch. Ajajaj. Szkoda, że tu jest tylko jeden czołg i wszystko robią, bo mogli powtórzyć ten wstyd, nie? Znaczy nie, kaspijską granicę. Kurde.
No w dupę.
No. I nas nie puszczą teraz stąd.
No teraz to się zrespić nie można.
Co ty, bo ich tu nie umiem wybić i to jest to. Jak ich tu nie wybijesz, to jest masakra.
Jezus.
Ja.
Się zrespiłem wszędzie dookoła full.
Na dzień dobry bym heada dostał. Kurde, że snajperki.
Aj. No ale jednego zabiłem, ciebie podniosłem.
Kurde, <laughs> gość tu leżał, go nie zauważyłem. No i moja apteczka jakaś tam leczy. Kurde! No mam przesrane w punkcie odrodzenia.
No aj.
Chwilę dychnąć. Złamałem się nogi. <laughs>
Aj.
A
Wpadłem w granata.
w punkty dostaniesz za mnie same dzisiaj.
<laughs> No.
Kurde, nie, nie podnoś mnie, bo to jest za dużo ich ja
<laughs> Musiałem.
Sam zginąłeś, widzę.
Nie, żyję, żyję.
Żyjesz? A to dobrze. Ale uważaj, bo tu latają.
No, tu wszędzie są o RPG.
Kurde, z RPG-a.
No ja też z RPG dostałem. Pewnie ten sam pocisk. Zobacz, mam 1000 punktów przewagi nad tobą.
Ja widzę, bo podnosisz wszystkich jak leci.
Tu, a to, że większa połowa z nich się wkurza, bo od razu dostaje, no to niedźwiedzie robię.
Twórz granata. Ha, ha, ha.
O, baretka, wsparcie medyczne.
A w tym budynku po lewej, jak wychodzisz na drogę, masz ten budynek wolny, tam gdzie przeważnie są punkty w podboju. Naprzeciwko. Kurde, okopali się. Kurde, widziałem lunetę jak się błyska.
A, nie, jednego. Drugi asysta, ale...
Hu, hu, hu. Dawaj, dawaj, dajemy, dajemy. Boczkiem, boczkiem. Trzeba ich oflankować. Ja pierdzę, <laughs> nie ten budynek. Ładnie te punkty bijesz.
No.
Ty tam tylko podnosisz?
No tam trochę tam...
Trochę.
Trochę.
Pewnie będziesz miał podtrzymywanie najlepszy medyk.
To, że wolę podnieść kogoś niż go zabić, to tam...
No mój mnie jeszcze zastrzelił, co za...
Jeszcze podniósł ciebie, a ja chciałem.
Co za człowiek.
No wiesz, to się nieraz zdarza. Jeszcze dobrze, jak cię podniesie.
Jak ma czym, to podniesie.
Tam każdemu się nieraz zdarzy.
Ajajajajaj.
Podłożyłem, a...
Brawo, brawo. To wytrzymaj tam długo. <laughs> Wytrzymaj jak najdłużej.
No ja tu miłe krzaczki.
Jesz tych krzakach, jesz, jesz.
A, jeszcze gościa ściągnąłem.
Ale widzę, że ty...
A tu jakie ładne krzaczki.
O, rozwaliłem
Aj, nie zdąży. Kurde.
moje przekaźniki. Ja zawsze w szturmie, czy to Bad Company 2 było, czy Battlefield 3, zawsze mi się udawało ładnie, ładnie podkładać, bo ja zawsze biegam wszędzie, gdzie się da i nie patrzę na nic.
Kurde. W pracy kurde.
Zoba, jaką mam przewagę, 2000 punktów. Oby tak dalej do końca.
A ty wiesz, że jeszcze tu dwóch biegało za plecami w punkcie odrodzeń? Ich nie wykasowali.
Teraz za chwilę to mi się przycisk 4 w... no.
Aj. To podkładaj ten następny, bo <clears throat> tiketów nam brakuje.
A, nożem ładnie gościa ściągnąłem.
16 tiketów tylko.
Tak gościu sobie kampił, sobie myślę. Szkoda, że palnika nie miałem, ale... Szturmowiec nie ma palnika.
Nie można mieć wszystkiego.
Dobra.
Uważaj, bo tam na górze. Za nami.
O, gwiazdkę dostałem u Famasa.
Kurde, ja zawsze wiem, kiedy przeładować.
13 na 7, 5000 punktów, jak miło.
No i spokój. Ja zawsze wyczuwam moment, kiedy przeładować.
Ja w tym Famasie tutaj co chwilę muszę przeładowywać, bo tu naboje strasznie lecą. No i 7 ticketów tylko.
No jest bardzo szybko szczelny, to dlatego.
No. Ale za to przynajmniej mam moc, nie?
Nasi to chyba za późno się ruszyli do przodu.
Nie no, jak ja nie podłożę tego B, to nikt nie podłoży.
Co masz ostatnią szansę.
Granatia! No.
Dostałeś granatem? Moim przypadkiem?
<laughs> Nie, chyba nie.
Potem rzuciłem granat.
<laughs> Może to był twój. O, jak ładnie, pierwszy.
Ale jestem trzeci najlepszy gracz.
No pierwszy, widzisz.
A ty pierwszy. Elegancko. Wsparcie medyczne to tam masz pełno barierek pewnie.
No tam.
A najlepsza drużyna jest.
No najlepsza drużyna.
Ładnie było, ładnie.
No i na koniec jeszcze gwiazdka Famasa. 2000 punktów.
No, nie było źle.
No, źle nie było.
<laughs>
W szczególności jeżeli chodzi o mnie. 11,5 minuty.